Maciek i Ola, czyli Maciola i format papierki. A w dzisiejszym odcinku
Zestaw maty w McDonald's.
Wojewódzki o aucie Kuleszy.
Team X się rozpada.
Kanye West w Warszawie.
Okiem kosmetologa z prawomocnym wyborem, wyrobem. Kurwa, wyrokiem. <laughs> Wybór, wyrób, wyrok. WWW. Okiem kosmetologa z prawomocnym wyrokiem.
Pamiętajcie o subskrypcji, o daniu łapek w górę i o tym, że możecie zostawić również komentarz. To wszystko zwiększa zasięgi naszego kanału. I teraz przechodzimy zgrabnie do wiadomości.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że to była informacja dla tych, którzy oglądają nas na YouTubie. Ci, co oglądają nas na Spotify, nie mogą nic zostawić, ani na Apple Podcast nic tam nie można kliknąć. Głupie, nie? Że nie można tam wyrazić swojej jakiejś opinii, napisać komentarza.
Nie, myślę, że to jest bardzo uczciwe miejsce. W końcu gdzieś nie trzeba tego robić.
Znaczy, też z drugiej strony, rzeczywiście, może o tym też kiedyś porozmawiamy, natomiast przechodzimy do newsów. Pierwszy news, który dla was mamy, jest taki, że Mata ruszył ze sprzedażą własnych wyrobów w McDonaldzie.
Mata nie ruszył ze sprzedażą własnych wyrobów w McDonaldzie. Mata po prostu zrobił deala we współpracy z McDonald's, gdzie sprzedają potrójnego cheeseburgera, frytki i maczę.
Ja nie rozumiem tej maczy. Znaczy, ja rozumiem pod kątem PR-owym oczywiście, że matczak i tak dalej, ale po prostu no, to jest taki szlam troszeczkę, nie?
No matczak.
Ta matcha latte.
Nie wiem, nie piłam, nie zamierzam tego zmieniać, bo raz, że nie jestem jakąś super fanką matcha z McDonald's brzmi jak zło. W każdym razie mnie to nie interesuje. No ja nie jestem grupą docelową, do której taki deal jest kierowany. Ale więcej na ten temat chcielibyśmy poruszyć w głównym wydaniu naszych papierów rozwodowych, więc
Tak, w poniedziałek o godzinie 16 zobaczcie papiery rozwodowe, w którym będziemy się pochylać właśnie nad tym tematem. Będzie i o Mai Staśko, i o raperach, którzy się w grobie przewracają, więc będzie grubo.
tak, zapraszamy.
Dobrze, kolejną rzeczą, którą mamy, to Kuba Wojewódzki. Kuba Wojewódzki, który podczas wywiadu z Agatą Kuleszą, aktorką, niektórzy może znają, niektórzy mniej.
Bardzo znaną aktorką.
No, bardzo znaną aktorką oczywiście, chociaż nie jestem pewien, czy gra w filmach Patryka Vegi, chyba nie gra, więc nie można powiedzieć, że jest...
Grała chyba u Patryka Vegi, czy nie?
Tak, tak było? Kurde, nie... Tak? Kulesza grała w czymś u Vegi? Chyba nie. Nie jestem pewien. W każdym razie Agata Kulesza była na wywiadzie u Kędzierskiego i Wojewódzkiego w Newonce Radio i w tym oto wywiadzie Wojewódzki zakpił z jej auta. W ogóle wywiad, te wywiady sponsoruje Porsche, żeby było śmieszniej. I mają dużo pieniędzy na każdy odcinek, to wiem ze źródeł nieoficjalnych. I podczas tego wywiadu Wojewódzki zapytał się jej, jakim autem ona jeździ. I ona mówi, że Renault Kangoo. No i on zaczął wyśmiewać, że jak ona może jeździć takim autem, że to jest auto, które ma downa.
Powiedział Wojewódzki.
Myślałam, że takie rzeczy się mówi, jak się ma 9 lat i jest rok 96.
Tak, a to nawet nie w 96, ostatnio, jakiś czas temu ja słyszałem, jak Tymon był w poprzedniej szkole, w poprzedniej klasie, to jeden z rodziców się poskarżyło, że córka czyjaś tam powiedziała do kogoś, ej, wiesz co, ogarnij downa.
<laughs> Mniej więcej. Ja już dawno nie słyszałam, żeby w ogóle dzieci nawet w ten sposób do siebie mówiły. No. Mhm. A, tak. Tak.
<laughs> I nagle, what the fuck, naprawdę dzieciaki używają tego określenia w dzisiejszych czasach?
Także, no dobra, kojarzy mi się to z dzieciakami i to też tak, no, już dawno niesłyszane, nie?
Przebrzmiałe dzieciaki.
Tak przebrzmiały dzieciaki. Not cool, not cool kids.
Not cool kids. Tylko wiesz, problemem jest, są dwa tutaj problemy, które się pojawiły. Raz, że ta audycja dalej jest, aczkolwiek Newonce wycięło tylko ten fragment, w którym on o tym mówi.
O, jak wygodnie.
Tak, i Newonce napisało o tym oświadczenie, takie ojej, przepraszamy, bardzo nam przykro, jeżeli ktoś się poczuł urażony. <laughs> Ktoś się poczuł urażony, no kurwa. Super przeprosiny.
To ciekawe jeszcze, że też nadal się zdarzają przeprosiny napisane w ten sposób, kiedy...
Ej, ty naprawdę się poczułaś urażona? No to sorry. <laughs> To są takie przeprosiny. Ty kurwo, naprawdę się poczułaś urażona? A to przepraszam. <laughs> Więc to jest jedna rzecz. A druga oburzająca rzecz, znaczy dla mnie jest trochę niezrozumiała. Pół roku wcześniej Wojewódzki gościł u siebie w programie Down the Road. Program cały Przemysława Kossakowskiego, w którym ludzie z zespołem Downa występują i którym ma już chyba trzeci sezon, tak mi się wydaje.
Mhm.
Jest to właśnie normalizowanie tego, w sensie pokazywanie, że to nie jest nic strasznego, żeby nie podchodzić do tego jak właśnie do choroby jakiejś i żeby, no właśnie, przede wszystkim nie używać tego typu określeń względem kogokolwiek, żeby obrazić. I tam właśnie była mowa o tym, żeby tego nie robić. I to jest dosyć zaskakujące, że mija pół roku i wiesz, rzucasz takim czymś i jeszcze się chichrasz przy tym, mówisz, no tak, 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 dokładnie, nie reflektujesz się, bo zdarza się, że wiesz, ktoś coś powie, prawda? Tak przejęzyczy się, coś powie bez sensu, co miał gdzieś tam w głowie, bo ma takie poczucie humoru, załóżmy, nie? A tu no nic, no. Kędzior na to się tylko zaśmiał. Hi, hi, hi.
Faktycznie bardzo zabawne.
No, niekoniecznie zabawne, no ale wyszło jak wyszło. Wyszło jak wyszło też jest jaki jest Michał Wiśniewski, który wisi teraz 2,8 miliona złotych skokowi Wołomin. W ogóle jak można robić deala z czymś, co się nazywa skok Wołomin?
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie robiłam nigdy takiego deala.
Naprawdę, to jeszcze zamach pruszków i napad mokotów.
W każdym razie Michał Wiśniewski, Michał W, tak?
Tak, Michał W. Chociaż on powiedział, żeby tak go nie określać.
Michał W. powiedział właśnie, że nie chce, żeby go tak określać i że nie potrzebuje tego paska na oczy, tak?
Tak, bo powiedział, że pasek na oczy fajnie wygląda czarny, dobrze koreluje, tutaj dobrze używam tego słowa, dobrze się łączy z czerwonymi włosami, ale wolałby, żeby nie dawać mu tego paska na oczy.
Dobrze się łączy, można powiedzieć.
Bo konkretnie chodzi o to, że Michał Wiśniewski usłyszał we wtorek zarzuty, bo to są na razie zarzuty, pamiętajcie. Dotyczą one doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem znacznej wartości SKOK w Wołominie na kwotę 2,8 miliona złotych. Piosenkarz nie przyznał się do zarzucanego mu czynu, złożył wyjaśnienia. I ja jeszcze chciałem pokazać jedną rzecz.
Dobre jest dobre, a czerwone nie zawsze jest złe. Czasem ktoś tak zwyczajnie po ludzku poda rękę, znajdzie rozwiązanie. Dlatego dzień za dniem śpiewam wam miłość.
Zastrzel mnie.
Może za to dostał po prostu 2,8 miliona złotych, a się okazało, że nikt nie chce jednak kupować tych pożyczek, pożyczać.
O Jezu, ale kto się zgadza w ogóle na taką reklamę? Ile tu jest złych rzeczy?
Ja wiem.
Czemu mi to zrobiłeś?
Ale czemu ci to zrobiłem? Ja to puszczałem w jednym z pierwszych z dupy, chyba z dupy 7 albo 8.
Myślisz, że może chciałam to wyrzucić z pamięci i lata terapii poszły na marne.
Dlatego dzień za dniem śpiewam wam 2,8 miliona złotych. Tak, no i to jest u Michała, to jest nieprawomocny wyrok, więc jeszcze wszystko się może wydarzyć, moi drodzy. A co się wydarza w domu Teamu X?
W Teamie X czyżby szykował się jakiś rozłam? Nie wiadomo, ale na pewno wiadomo, że Natsu ogłosiła swoje odejście i odejdzie jeszcze jedna osoba.
Kamil albo Karol, ja właśnie nie pamiętam nigdy.
Nie wiem, bo nie oglądam Teamu X.
Ja też nie, ale ostatnio widziałem na miniaturce i potem sprawdziłem, że on się chyba Kamil albo Karol nazywał i on też powiedział, że odchodzi.
Tak, więc na pewno dwie osoby planują swoje odejście z Teamu X i nie wiadomo jeszcze, czy... Znaczy, wiadomo i nie wiadomo, bo Natsu jakiś czas temu udzieliła wywiadu w Psiakobusie Sylwestrowi Wardędze i tam powiedziała, tak właściwie przytakiwała, kiedy Wardęga pytał o to, czy ona planuje swój team utworzyć i tak, i było, że tak, ale tak trochę z castingu, a tak trochę nie z castingu, a tak trochę znajomych, więc to w sensie ona nie mówiła ani tak, ani nie na nic, co on mówił, więc...
Ja widziałem ten fragment. Aha. Znaczy on powiedział, czy powiedział jej, to zapamiętałem, zapytał się jej, czy to znaczy, że plany mogą się zawsze zmienić w trakcie, nie? I ona powiedziała, no tak, tak, mogą się zawsze zmienić. Czyli to nie jest tak, że na 100% ona utworzy tę ekipę.
I tak, i tutaj ja się zastanawiam tylko, czy po prostu ona w dyplomatyczny sposób odpowiadała w taki sposób, żeby nie dawać tutaj pola do żadnych manewrów, no bo można albo snuć domysły, albo właśnie skończyć je snuć, bo wydaje ci się, że już coś wiesz, albo czy sami do końca nie wiedzą jeszcze, jak wykorzystać tę firmę, którą założyli, bo tam jest założona w ogóle osobna firma.
Czyli to oznacza, że oni mają kontrakt na rok w takim wypadku. Z tym ze Spotlightem.
No, możliwe, możliwe. W każdym razie nowa firma, która powstała, to tam udziały w tej firmie ma Natsu, ma agencja Spotlight i jeszcze jedna osoba, to jest chyba były Natsu. Tymczasem coś więcej w temacie Okiem Kosmetologa, to jest ten kanał, który jakiś czas temu, wokół którego jakiś czas temu rozpętała się duża afera i gdzie youtuber Kacper L. został oskarżony. Kilka oskarżeń tam w jego stronę poleciało z kilku różnych stron. Skarżyła go tam i firma, i osoby chyba prywatne. W każdym razie w tym momencie Kacper jest z prawomocnym wyrokiem.
Tak, usłyszał wyrok od... Czy firma ta, która ten wyrok jakby wydała, znaczy no nie firma, ale o którą się rozchodzi, to jest Skin 79. Czy to jest ta sama firma, która miała rzeczy związane z Majewskim i z Dane?
Tak.
A, okej.
To jest ta sama marka. A właściwie polski oddział tej marki, bo ciężko tutaj mówić, że to jest ta marka, dlatego że marka jest sama koreańska.
Bo...
A z tego, co ja wiem, to polski oddział w sumie niewiele ma wspólnego, w sensie wszystkie ich działania marketingowe i tak dalej, niewiele mają wspólnego z głównym oddziałem koreańskim. To jest dosyć duża marka koreańska.
Mhm. No w każdym razie Kacper został skazany za zniesławienie marki. W 2019 roku w jednym ze swoich filmów określił kosmetyki Dane Beauty produkowane przez Skin 79 jako śmieci. Stwierdził też, że ich składy są śmieciowe. W związku z tym firma wniosła pozew. A w kwietniu 2020 roku zapadł nieprawomocny wyrok, a teraz ten wyrok został wyrokiem prawomocnym po roku.
Mhm.
Ja się tylko zastanawiam, bo kurczę, no z jednej strony jest to jednak chyba jakaś opinia, prawda? Że coś jest śmieciowe, nie?
W momencie, kiedy taką opinię mówi człowiek, który nie ma żadnego wykształcenia i żadnej wiedzy w tym kierunku, to był człowiek, który udawał bardzo mocno bycie ekspertem.
No.
I w momencie, kiedy ten człowiek odzywa się do firmy i chce z nimi współpracować, a ta firma mu odmawia i on w tym momencie nagrywa taki film, a na poparcie tego ta firma ma, wiesz, jakby korespondencję, no to trochę to już zaczyna śmierdzieć.
Mhm. Mhm. Rozumiem, ale...
I opinia opinią, natomiast on nagrywał ileś tam tych filmów, w których, wiesz, jakby...
Znaczy moim zdaniem on powinien zostać skazany za oszustwa, że podszywa się pod...
Myślę, że tutaj są nadal prowadzone sprawy, bo tam jest chyba, w ogóle tam jest bardzo grubo.
Okej.
Ja słuchałam tej rozmowy na temat Kacpra ze strony jednej z dziewczyn, która tam chyba najwięcej z tą sprawą miała wspólnego. To była rozmowa u Spysińskiego Mateusza Spysińskiego na kanale, taka długa, chyba ponadgodzinna, gdzie ta dziewczyna mówiła o bardzo wielu zarzutach i mówiła też, że o bardzo wielu zarzutach nie może mówić, no bo sprawa jest w toku.
Mhm.
I tam są strasznie grube rzeczy. Strasznie grube rzeczy. Ja postać tego Kacpra obserwuję od samego początku, kiedy on się pojawił w przestrzeni YouTube'owej, dlatego że kiedy on się pojawił, ja byłam kanałem, który jako jeden z nielicznych zajmował się tak bardziej dogłębnie gdzieś pielęgnacją. Nie, było dużo takich z kosmetykami kolorowymi kanałów, ale tych pielęgnacyjnych było znacznie mniej, więc chcąc nie chcąc YouTube mi go cały czas gdzieś tam wypychał, plus mieliśmy bardzo dużo wspólnych widzów, co mi bardzo bolało, bo ja widziałam, jak szkodliwe treści ten człowiek sprzedaje i nie za bardzo wiedziałam, jak do tego tematu podejść, bo ja czułam, że tutaj jest coś grubszego po prostu za nim, no i się nie pomyliłam, Dzieją się tam rzeczy grubsze.
Okej. No dobrze. I ostatni news, który mamy. Kanye West jest w Polsce. Właściwie nawet nie Kanye, tylko Ye, bo zmienił sobie imię i nazwisko i teraz jest samo Ye. Zaraz dojdzie do tego, do czego doszedł Prince, czyli symbol.
On za chwilę zamieni się w
W kogo?
tego robota czyszczącego basen.
Ach, tak, zdecydowanie. To się nazywało
Blue z Zima. Zima Blue.
Zima Blue, tak jest.
Zima Blue.
Jeżeli nie widzieliście, to zapraszamy Miłość...
Death Love Robots.
Tak, Miłość, Śmierć i Roboty. Na Netflixie bardzo fajny serial i zdecydowanie on się zamieni w Zima Blue. I Kanye odwiedził Warszawę, ale to nie jest potwierdzone na 100%. To jest taki news na zasadzie, że ktoś zrobił mu zdjęcie, jak był w muzeum i ktoś zrobił mu zdjęcie, jak wchodził do hotelu. Wszystkie te zdjęcia są oczywiście lekko rozmazane.
A to nie mógł być po prostu ktoś podobny do niego?
Znaczy inaczej, to nie jest ktoś podobny, bo jest gość w masce, całkowicie zakryty.
Aha, to nie, aha.
Tak, bo tylko że on tak teraz chodzi po prostu ubrany. No widzisz, nie? Ma czarną maskę na sobie i tak dalej.
Wow, chodzi ubrany w sportowe ubranie? Nie, to naprawdę bardzo oryginalny strój.
No ale mówi się, że on podróżuje teraz po Europie i dlatego, o widzisz, i dlatego pojawiają się właśnie rzeczy, które teoretycznie są legitne, ale
Mhm. Chyba że ktoś bardzo oszukuje.
ktoś z dzieckiem. Nie, ktoś napisał na jakiejś grupie hip-hopowej, że to nie jest Kanye, tylko to jest ten... <laughs> Jak on się nazywał? Hajbart z synem. <laughs> Że oszukują po prostu i idą rozdawać buty bezdomnym.
Chyba że tak.
<laughs>
<laughs> Małe buciki Z których wyrósł już syn.
O. Tu masz właśnie... Tak, z których wyrósł już syn Kaniego.
Hajbarta.
Tak, znaczy no Hajbarta. Tutaj masz właśnie tę galerię, którą zwiedził.
Mhm.
Czy to jest prawda? Być może, nie wiemy tego, nigdy się nie dowiemy, bo Kanye jest tak niesamowicie tajemniczą osobą, że dopóki do nas nie przyjdzie, to się tego nie dowiecie.
A później tylko Zima Blue.
Zima Blue. Dobrze, moi drodzy kochani, widzimy się w papierach rozwodowych, tak jak mówiliśmy na samym wstępie, w poniedziałek o godzinie 16. Was zachęcamy do subskrybowania i pamiętania o tym, że w piątki o 15, poniedziałki o 16 nasze formaty wlatują tutaj także hejho.
Do zobaczenia i pa!